Hej, cześć, witajcie. Ja Was witam w takim w sumie filmie Poznaj mnie, poznajcie nas też trochę. Więc będę sobie tutaj patrzeć na komputer, bo mam tu taki <laughs> schemat trochę pytań, więc przepraszam od razu, że nie znam ich na pamięć, ale po prostu jest tak łatwiej. Żeby Wam nie przedłużać, to już zaczynajmy. To jest ile mam lat? Mam lat dwadzieścia trzy jeszcze. W czerwcu skończę dwadzieścia cztery. Skąd jestem? Jestem z województwa śląskiego, choć pochodzę z województwa łódzkiego, więc no jest to takie zagadkowe, ale tak jest. Jakie jest moje największe hobby? Moje największe hobby kiedyś był to taniec, teraz ciężko stwierdzić, czym jest największe moje hobby, bo jest to trochę czytanie, jest trochę malowanie, są też to trochę gry i jakby jest tego pełno, po trochu, nie ma takiego stricte jednego mojego hobby. Dobrze, przechodźmy dalej. Gdzie najbardziej chciałabyś pojechać na wakacje? W sumie to nie mam stricte takiego jakby miejsca do pojechania. Myślę, że gdziekolwiek, gdzie można coś pozwiedzać, miło spędzić czas i też odpocząć, ale myślę, że wszędzie jest pięknie i nie ma stricte jednego takiego miejsca. Czy masz jakieś zwierzę? Tak, mam kotka, który ma na imię Biszkopt. Yy, aktualnie śpi w łazience, więc wam go nie pokażę, ale pewnie yy, kiedyś go zobaczycie. No a też yy, w domu, w którym mieszkam, jest piesek Odi, yy, więc są dwa ogólnie zwierzątka, ale z takie stricte moje to jest właśnie kotek. Partnera, tak, mam partnera. E, Możecie wpaść na jego kanał Pandolar i tam go zobaczyć. Oczywiście tam też często ja jestem i może nie widzicie mnie, ale często możecie mnie usłyszeć, więc zachęcam do wpadnięcia i zostawię Wam oczywiście link w opisie.
Co planujesz robić na tym kanale? Na tym kanale głównie planuję robić vlogi, luźny taki kontencik, można powiedzieć, ale oczywiście też bym chciała przełamać to trochę gamingiem, chociaż jeszcze zobaczymy, bo muszę tak trochę zobaczyć, aczkolwiek głównym content raczej będzie taki luźny, posiadanka do obiadku, do kawki, herbatki i tak dalej. Gdzie można mnie jeszcze znaleźć? Można mnie znaleźć jeszcze na dwóch innych platformach, których nie mogę tutaj powiedzieć, ale oczywiście linki macie w opisie, więc zapraszam Was serdecznie. Jak obecnie się teraz czujesz? Czuję się obecnie bardzo dobrze. Psychicznie i fizycznie jest wszystko ok. Aktualnie jakby chyba jest to najbardziej najlepszy mój okres w życiu, więc wszystko jest happy i fajnie, byle tak dalej i byle jak najdłużej. I ja Wam tym miłym akcentem dziękuję za oglądanie. Jeśli będziecie mieć jakieś pytanka, możecie pisać w komentarzu, a jeśli YouTube nam zablokuje te komentarze, to Was zaproszę na mojego Discorda i wtedy tam możecie je zadawać. Więc dziękuję Wam serdecznie za oglądanie, zostawiajcie łapkę w górę i subika i do zobaczenia, pa!